Siema, to Zielony King, dzisiaj gramy w Wydłużacza, inaczej trzeba niszczyć te klocki. Ja już to grałem wcześniej, ale to chwilę, tak 30 minut. No, więc lecimy z odcinkiem, ja to tak wyburzyłem. Oczywiście ten domek zostawiłem i tamten. Ja mam takie pszczoły i C4. No. Tak ten mały domek wygląda, ale już nie będzie tak wyglądać za chwilę. Ja za niedługo będę mieć lepszy plecak, bo ja mam na razie, który się mieści 2500. Oczywiście, jeśli zostawicie 10 łapek w górę, będzie następny odcinek i będziemy, nie wiem, na przykład burzyć tamto. Ale to jeśli zależy od was. Fundamenty będą prawie zniszczone, a fundamenty to te ściany wokół domu. I fundamenty zniszczone, tylko dach został. O, kominek zniszczyłam, a chciałem go zniszczyć tym. O, spadł. O, to już rozwaliło. O, o. I klocek, który leci w kosmos. A tu jeszcze coś zostało. C4. Ucieczka. Pum! I salto. Teraz kupujemy lepszy plecak. Bo ja zbieram na to, na to, a teraz kupuję to. I teraz mam lepszy plecak, inaczej będę zbierać po 5000 za jedno zniszczone klocków. Więc lecimy dalej. Tam to jest za 20 level. Ucieczka. No, więc teraz pozwiedzamy ten dom i go zniszczymy. On jest dwupiętrowy, jak już widać. Strych. Tu był i garaż. Ale to tak on wygląda. A za chwilę zobaczycie, jak za chwilę będzie wyglądać. I najpierw fundament zniszczymy. Inaczej te ściany wokół tego.
Teraz do kąta. Co jest? O. Tu jeszcze był taki zamek. No to go pozwiedzamy i go zniszczymy. Ja zawsze zwiedzam to, co niszczę. No chyba, że już to niszczę drugi raz. To nie zwiedzam. Taka ogromna wieża. Gdzie jest królewna, która zamknięta. Takie okienka małe. No, jesteśmy panami. Ucieczka. No trochę to wysadziło. Znowu bagowałem grę, ale dobra. To nie moja wina. To tak są gry ustawione, żebym ja jej bagował. O. No, czemu ja muszę bagować te gry? Oszustwo. Spadła. I ja mam pszczoły. Tu, tu, tu. Ucieczka. Dobra. A nie jeszcze tak. Nie, to jeszcze nie jest doszczętnie zniszczone. Teraz jest doszczętnie zniszczone. Teraz zniszczymy mury, tylko je obejdziemy. Tak one wyglądają, mają wieżę. Wejdziemy nawet na nią. Jesteśmy teraz królami. Tak to wygląda. Ale to już niedługo. No, a teraz tak wygląda. Do środka. I zbagowałem mur. A teraz tak to wygląda. Więc jest różnica, jest ucieczka. O. I teraz za chwilę tego nie będzie. Tego muru. No, teraz to tak wygląda. A za chwilę będzie to tak wygląda. A dobra, tak to wygląda. Teraz zniszczymy największy domek.
Pum, pum. No, to jest tak, tu jest chyba pokój taki. Ja bym tu zrobił łazienkę, tu salon i tu kuchnię taką. Na piętrze to ja bym zrobił i moje mieszkanie, inaczej łóżko i tak dalej, meble. A tutaj bym zrobił pokój gościęcy, a na strychu pokój gier. Tak bym zrobił. Dobra, więc obeszliśmy. Powiedziałem, jak ja bym to zrobił. Wy możecie pisać w komentarzach, jakbyście wy ten domek zrobili. Oczywiście on tak wygląda, żeby nie było. Ale to już niedługo. Zniszczymy najpierw fundament. Tu, tu, tu. O, teraz wyszło. Jej, już nie baguje. Ta gra się odbagowała. Tu, tu, tu. I 5000 na moje konto. Tu, tu, tu. Tu, tu, tu. Lecimy lotem w błyskawicy. Aż mnie to zabolało. I zniszczony, a nie jeszcze tam się nawet zniszczony fundament. Nie wiem, jakim taki dom się trzyma na tym, ale dobra, nie ma tu praw fizyki, ale dobra. Ucieczka. Ucieczka. No. Tu, tu, tu. O nie. Tu, tu, tu. A teraz do kąta. I znowu zbagowałam grę. Ała. Tu, tu, tu.
Na klocuszku postawiam C4, wybucha od razu. Okno i dach, nawet nie wiem czemu dach. O, przylepiłam bombę. Au. A gdzie to jest? Au. O, level up! Uuu. Oczywiście 20 level muszę być, żeby być tam. Dobra. Może tu w kominku to postawimy? No. O nie. I 5 tysiaków znowu na moje konto. Ucieczka! Ha, nie wybuchłem. <laughs> Wziął. No. Więc ten duży dom, no już nie jest taki duży. Tu, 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 tu. Jeszcze zniszczymy tutaj ten daszek, bo został. No. I ten domku już nie ma. Teraz może zniszczymy ten. My go wcześniej zwiedzaliśmy, ale teraz wygląda lepiej, więc zwiedzam. Ja bym zrobił tu salon, tutaj bym postawił ogień, tutaj w kąciku taki kibelek, oczywiście ze ścianami, żeby nikt nie podglądał. Tutaj garaż, auto, na górze, inaczej na strychu. Tutaj mój pokój i tyle. Dobra, teraz fundamenty. Tu, tu, tu. Au. No, są demolki. To jest porządek zimowy. Jeśli masz bardzo nieposprzątany dom, możesz albo zatrudnić kogoś, żeby ci posprzątał, albo możesz sam. Albo po prostu w ostateczności wyburzyć dom. Plus nie będziesz mieć bałaganu, minus będziesz mieć domu. U. Mój pokój, o nie. Ucieczka. Nie. Co za źli ludzie. Dobra, niszczymy znowu ten domek. Już go nie zwiedzamy, po prostu niszczymy. A potem niszczymy ten domek, a potem te. Dobra, więc niszczymy ten domek. Bardzo Nie ma co zwiedzać. Au. O nie, C4, czemu wypuściłem to z ręki? I zdetonowałem. 40 tysiaków, jeszcze 19. To chyba będzie ostatnie wyburzenie, bo nie mam co robić. Znaczy nie, no mam co wyburzać. I fundamenty prawie zniszczone. Dobra, tutaj C4, a tutaj murki. I P. A nie tu. A zniszczy to? O nie, utknąłem. Musimy zniszczyć ten dom. Jej. Ja latam. Znowu. I po raz drugi latam w grze, bo ją pakowałem. O, mały domek. On mi... To jest. Dobra, zniszczymy ten mały domek, nie ma co. On był mały, nie było co zwiedzać. Nie. Dobra, więc ja się żegnam. 10 łapek w górę i następny odcinek. Elo.